Witam wszystkich bardzo serdecznie, to Zabol5000, a to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Don't Starve. Przed chwilą mi ta roślinka wyrosła tutaj i zebrałem i mamy coś takiego. Kukurydza. Ha, popcorn. Fajnie. Mam nadzieję, że nie będzie z każdego wyrastało to samo. Daj jakieś ziarenko. No. O, jest. Bo chcę posadzić na szybkiego i zabrać się za co innego. Okej. I teraz, co będziemy chcieli robić dalej? O, tego to na pewno nie będziemy zbierać. Na razie przynajmniej. Top hat. Zresztą to tak naprawdę za dużo nie daje, tylko wygląd. Murów też nie ma sensu za bardzo robić, bo nie wiem, po co tutaj mury nam potrzebne. A to można zrobić ewentualnie. Gdzie my to mieliśmy? No to się marnuje, jak się to nosi, czy jak ktoś uderzy w nas? Bo jak to się nosi, no to się nie marnuje, ale no. I dobrze. Bo przyda się, jak nas będzie coś atakowało. To będę zbierał te ziarenka, bo się przydadzą. Dobra, co dalej? Na coś by zdało się zbierać, tylko nie wiem na co. No co? Świński domek nam niepotrzebny, bo nie mamy nawet świń. Klatki dla ptaków, ale za długo to za dużo kosztują. Można było ewentualnie tą lodówkę zrobić, tylko trzeba było znaleźć najpierw surowca. Złota nie ma za bardzo. Moglibyśmy zrobić namiot. Co to właściwie jest? Straw roll. Nie, zobaczymy to. Gdzie to było? Nie bear trap, tylko straw roll.
To można gdzieś położyć? Aha, że to jest ta. Taki ala śpiwór. Okej. I zawsze to będzie można przyspieszyć trochę. Jakby, nie wiem. Pominąć noc, tak jak w Minecrafcie. No i fajnie, fajnie. O Jezu. Serio? Nawet nie zdążyłem nic wykminić i już od razu noc. Dobra, w czasie nocy pokminimy trochę przynajmniej co z tym, no, co mamy zrobić, bo nie, co teraz mamy budować za bardzo. Po pierwsze podejść do maszyny może, no. Ale tą magią to nie ma co się zajmować. Na razie przynajmniej. Bo jak nam surowców brakuje na lodówkę, no to raczej nie będzie tego. Znaczy nie będzie nam starczało na magię. Bumerang. Nie ma na razie chyba za bardzo sensu. Właśnie na tą lodówkę chciałbym uzbierać, ale jak uzbierać, jak nie ma nawet skał w pobliżu? Jakbym miał 2 złota więcej, to bym sobie zrobił tą lodówkę i tam jedzenie pokładał. No ewentualnie jutro do tych, nie wiem, poszukamy czegoś. Co my tu... Jezu, nie chciałem tego nacisnąć. Pitchfork. Nie wiem, do czego to służy, ale... Czekajcie. Dig. Nie, czekaj, to... Weź wykop gdzieś tutaj. O! Nie wiem, po co nam trawa. Aha, że ją też można stawiać.
Tak. Dobra, to nam nie będzie potrzebne, więc to włożymy do skrzynki. O Jezu, skrzynkę trzeba nową zrobić. Tylko gdzie te skrzynki były? Tutaj. A to już się zrobi następnego dnia, bo już nie mamy drewna na takie coś. Okej, i co tu jeszcze chciałem? Jeszcze chciałem... No, kurde. Aha. Łopatę chyba. Ta, łopatę. Tylko trzeba będzie patyki pozbierać. Co to jest właściwie, bo ja nie wiem. Okej. Aha. No fajnie. Po co mi to było? Dobra, chodźmy sobie na razie pozbierać te patyki i trochę drewna. Bo trzeba skrzynkę jeszcze jedną zrobić. Aczkolwiek do tego nie przydadzą się patyki, ale patyki przy okazji pozbieramy. Bierz to. Co, nie ma żadnych drzew, ani tych. Nagle poznikało wszystko. Jagódki. Drugie jagódki. O, jest i drzewo. Szkoda, że musiałem tyle przechodzić, żeby to drzewo znaleźć. Trzeba będzie niedługo posadzić trochę tych drzew, bo nie będę specjalnie tam do lasu chodził i wycinał. Weźmy sobie jeszcze jednego tego patyka. Jeszcze sobie weźmy tego. No i dobra, zrobimy sobie teraz skrzynię. A nie, jeszcze nam nie starczy, co ty. 4 za jedną tą. Za jedną deskę potrzebujemy 4 desek. Więc potrzebujemy 16 drewna. No, tylko szybko, bo już się dzień ten kończy powoli.
No Jezu, musiał ci się skończyć teraz topór. Mhm. Dobra, zjadłem to jedzenie całe, bo widziałem, że już i tak się psuło, to... Ile jeszcze? 4. 4, 4, 4. Drzewko jakieś, drzewko szybko. Mhm, okej. Czyli co? Drzewek nie pokazuje? No to ładnie, super. Jakieś tam krzaczki osobne i tak dalej pokazuje, ale drzew to nie. Po co komu drzewo? No, są dwa. Ale dzień się kończy. Ja chciałem jeszcze ewentualnie się przejść gdzieś, nie wiem, poszukać trochę złota, cokolwiek. Najwyżej ten odcinek będzie dłuższy o jeden dzień. No trudno. Wiem, mam już wystarczająco drewna, ale jeszcze chcę mieć na noc. Co ten indyk? Co on zrobi? Co ty zrobisz? Chcesz free? Chcesz free? O, fajne dźwięki wydaje, ja pierdzielę. Jaki co za down. Chodź tu. A, jagódek się zachciało, co? No, czemu go nie bijesz, kiedy stoi w miejscu? Pierdziele. Co za głupi indyk. Jutro cię dorwę. Albo kiedy indziej.
O, trzeba jeszcze posadzić. Czemu to tak długo rośnie? Ja właśnie nie wiem. Aha, skrzynkę chciałem zrobić. A to 3 potrzeba. O, to fajnie. To mogliście mi powiedzieć, a nie się stać i patrzeć. No i dobra, mamy skrzynkę, tylko nie wiem po co za bardzo. A, żeby stosować łopatę. Super. Posadzę sobie jeszcze drzewko. Nie siedź w cieniu, nie siedź w cieniu. Okej. Wolałbym, żeby mnie coś nie zażarło w tym cieniu. No, come on. Jeszcze tylko dwa. Okej. I spróbuję się przespać właśnie w tym śpiworze. Co jest? Otwórz skrzynkę. Aha, nie tym przyciskiem. No. Epic. Mam nadzieję, że on się nie marnuje. Gdzie mój śpiwór? Nie gadaj, że na jedną noc marnuje się. Super! Bardzo opłacalne. No nie. Dlaczego? No to spróbujmy sobie, nie wiem, coś innego zbudować w takim razie. A jakby tak namiot? Właśnie, i tak nie mam nic do roboty, to pójdziemy sobie polować na pająki. Tak, cały dzień dzisiaj będziemy polować na pająki. Super. Pająki są tu, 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 tu. Tylko nie wiem, czy będę chodził do tego lasu.
Właściwie to nie wiem, czy zdążę cokolwiek zrobić. Co takie jakieś dziwne, takie... O, ty w dupę! Nie wiedziałem, że to takie jakieś zmutowane jest. Jakiś jeszcze szef pająków, kurde. Wow! Gadzio, byś uprzedził, zanim zaatakujesz. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Ah, the fuck. The fuck, the fuck, the fuck, the fuck. Die, motherfucker. Ej! Dajcie mi spokój. Przecież nie czekajcie z dwoma pająkami, to sobie chyba poradzę. Każdy na dwa hity. Au. No i dobra. Psa, tylko tyle HP mi zabrali. Nie no, znowu tyle samo? A nie, o jednego mniej. Co on? Z daleka bije? O jednego mniej jest, ale... Wow, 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 ej, gadzio, gadzio, po co się tak denerwować? Po co ta agresja? Lul, indyka mi... Debile! Mogłem ja to zjeść! Ja. Biedny indyk. Przecież no i tak wylądował prędzej czy później w czyimś, że tak powiem, gardle, ale... Powiedzmy, że w moim by było lepiej. Jeszcze jesteś tutaj? Wypierdzielaj. Już nie mam ochoty się z tobą bawić. No. I tak oto zniszczyliśmy gigantyczny rój pająków. Super. Ile my potrzebujemy właściwie na ten? Aha. Potrzebujemy chyba 12, ale tutaj tego nie widać, bo nie ma jak widać. Być widać. Nie wiem. Biedny indyk. <laughs> No ale popcorn w cholerę daje ten do głodu. No nie, jeszcze jedno takie same gniazdo. Liczyłem na to, że będzie inne trochę. Aha! Fuck! Aha, już wiem, dlaczego tak mało mi robią. Przecież ten hełm mam na sobie. Faktycznie, ale tak się dziwię, dlaczego one mi tak ledwo co robią. Dobra.
W sumie to nie wiem, po co ja przed nimi uciekam, skoro i tak te... Praktycznie ich obrażenia są zerowe. A może zrobimy sobie jakieś pożyteczne mięcho z tego, co zbieramy. No rusz dupę. Lul, on skacze. A, już myślałem, że wyjdzie. Że będzie takie wyjście smoka. I że wyjdzie nagle ostatni z tego gniazda. Jezu, już znowu dzień się kończy. To ja cały dzień męczyłem się z dwoma gniazdami pająków. Pozdro! Gdzie są nasze maszyny? Jeszcze dodatkowo zmarnowałem tyle armora. Ładnie. Gdzie my jesteśmy? O, już jesteśmy koło. Obok, koło. Bo i takie same roślinki rosną, to bez sensu. Tutaj rośnie o wiele szybciej. Nie wiem. O, jeszcze 3 liny trzeba zrobić. Jeszcze 3 liny. Raz, dwa, trzy. Okej. I zróbmy sobie namiot, postawmy sobie go na przykład gdzieś... Tutaj może być. Rozpalmy sobie jeszcze ognisko na chwilę. Schowajmy sobie sieci. Okej. I tak. I sobie usmażmy te wszystkie te, tylko muszę to robić ostrożnie, żeby nie zjeść tego znowu. Już raz zginąłem przez to, że zjadłem takie gówno. Okej. I do pieca. Zobaczę, czy przez noc już to się zrobi, zobaczymy. No przynajmniej namiot... Co? Też znika? Chyba was porąbało. Chyba wam się coś pomyliło. Rozumiem, okej, śpiwór może zniknąć se, ale namiot, dla którego musiałem dwa gniazda rozwalać pająków, to ja dziękuję.
Mam nadzieję, że to nie zabierze mi HP. Może po usmażeniu i tym to mi się zdało, żeby nie zabierały już HP. Dobra, a to będzie na tyle w tym odcinku. O, jeszcze sobie to usmażymy. Czemu nie? To się da? Nie da się. Okej, więc jak już mówiłem, to będzie na tyle w tym odcinku. Czyli to co zwykle. Nie, nie to. Tylko subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Obserwujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Let's Play Don't Starve. Na razie.